Nowy dom w starym stylu. Partnerem odcinka jest KRISHOME, producent okien, bram, drzwi i rolet. Pokażcie mi osobę, która chciałaby mieć brzydki dom. No, nie ma takiej. Każdy chce mieć piękny dom i aby ten budynek cieszył jego oko, kiedy wraca po pracy zmęczony. W gąszczu nowinek technologicznych, rozwiązań i trendów modowych możemy czuć się nieco zagubieni i w sumie chcemy mieć ten nowy dom, ale nie wiemy, jak ma wyglądać. Sprawdzony sposób na piękny dom podsyła nam tradycja i historia, która materializuje się tutaj pod postacią tego właśnie budynku.
Myśmy tutaj przyjeżdżali w te okolice od wielu lat. Zawsze nam się bardzo podobała taka tradycyjna stylistyka, architektura i uznaliśmy, że nie ma potrzeby ulepszać czegoś, co tutaj się przez wieki sprawdzało jakimiś takimi nowoczesnymi pomysłami, bo wydawało nam się, że to się najlepiej wtopi tutaj w otoczenie właśnie taki dom nawiązujący do lokalnych tradycji i czerpiący właśnie z takich źródeł tutaj, stąd, a nie właśnie przeniesionych z jakichś tam innych regionów.
Z lasu wchodzimy do wnętrza tego imponującego i równie wysokiego jak drzewa na zewnątrz domu. Tę przestrzeń tutaj czuć. I właściwie od razu przechodzimy do części dziennej salonu połączonego z kuchnią, ponieważ nie ma tu klasycznego przedsionka czy też wiatrołapu, który ma łapać właśnie wiatr czy też zimne powietrze. Brak tego pomieszczenia powoduje inną, moim zdaniem, dużo większą niedogodność. Otóż nie ma miejsca, gdzie domyślnie odstawię buty czy powieszę kurtkę. Co prawda jest garderoba w tym miejscu i tam można powiesić płaszcze i odłożyć swoje obuwie, no ale jednak zawsze, szczególnie porą jesienną czy zimową, pokonując ten kawałek, będę musiał częściej czyścić i dbać o podłogę. Pierwsze drzwi po lewej stronie kryją bardzo sprytnie kotłownię, a kolejne, tuż za garderobą, to toaleta obsługująca tę kondygnację. Te piękne, świetliste, krągłe kształty oświetlają nam przestrzeń salonu, będąc w którym trzeba wspomnieć o podłodze. Mamy tutaj cięte cegły ułożone w jodełkę i powodują one niesamowite wrażenie, nieco rustykalne, ale trzeba wspomnieć o takiej podłodze, mówiąc, że Może być ona nieco trudna w utrzymaniu, bo ta cegła jest porowata. W te pory mogą wchodzić pewne zanieczyszczenia, a więc trzeba taką podłogę porządnie zaimpregnować, aby cieszyła nasze oko i nie męczyła w sprzątaniu. Ta cegła w połączeniu z betonowym stropem, który został po szalunku, dają wrażenie nieco industrialnego wnętrza. Zostało to wszystko złagodzone poprzez dobór miękkich faktur i tkanin pod postacią mebli czy chociażby dywanu w strefie dziennej. Blat w kuchni i na wyspie to laminat H P L. Bardzo ciekawy materiał, powstający pod wysokim ciśnieniem, który jest tańszą alternatywą dla drogiego kamienia naturalnego. Nadaje się do tej przestrzeni, ponieważ cechuje go też wysoka odporność na ścieranie, a więc nie zdegraduje się zbyt szybko i z pewnością długo nam posłuży. Będąc w kuchni, właściwie kiedy szedłem tu od razu, byłem zaskoczony. Myślę sobie, o wow, zabudowa ze sklejki. I tak to wygląda, ale proszę Państwa, w rzeczywistości to płyta meblowa, na froncie której po prostu jest taka okleina odwzorowująca styl sklejki charakterystyczny. Ale popatrzcie też na pewien detal. Mamy tu uchwyty sprytnie ukryte w korpusie szafki, a nie we froncie. Idąc dalej, mamy taki bardzo ładny okap dopasowany kolorystycznie do całej kuchni, który de facto jest pochłaniaczem, a nad nim widzimy przygotowane dwa otwory wentylacyjne i miedzianą rurkę. W tej rurce poprowadzone są przewody pomiędzy lampami i zazwyczaj w tym wykończeniu industrialnym mamy tu po prostu kabel przytwierdzony do ściany czy do stropu, a tutaj dobrano bardzo sprytnie miedź, ponieważ ten szlachetny materiał jak najbardziej pasuje do gastronomii. Przechodząc do sypialni na parterze, warto podkreślić, że to okno fix, które tu się znalazło, jest bardzo wartościowym dodatkiem, ponieważ doświetla nam tę przestrzeń. Gdyby tego okna tu nie było, jestem w stanie sobie wyobrazić, że przejście do tego pokoju byłoby nieco ciemnym miejscem w tym domu i na jego parterze. W sypialni mamy bardzo ładną szafkę, skandynawski design umieszczoną w rogu, ale także miłym dodatkiem jest fakt, że tędy możemy bezpośrednio wyjść na podwórko, o poranku na przykład, albo wieczorem, kiedy kończymy ognisko z rodziną i przyjaciółmi. Ta sypialnia jako jedyna w tym domu posiada prywatną łazienkę, do której właśnie wchodzimy i tutaj bardzo ładne i ciekawe kafelki retro na podłodze, ale jest pewna rzecz, do której, do której się mimo wszystko jednak przyczepię i chodzi o tę oto szafkę, która jest dość wysoka, to trzeba przyznać. Ja nie miałbym problemu z korzystaniem z niej, ale osoby niższe z pewnością mogłyby narzekać na tę wysoką baterię i płytką umywalkę, A to wszystko kwestia pewnego błędu, który jednak często nas spotyka, umieszczenia pralki pod blatem na tej wysokości. Można byłoby to rozwiązać w sposób następujący. Otóż w tej części trochę asymetrycznie umieścić umywalkę, która jest wpuszczona w blat i już korzystanie z tej przestrzeni byłoby dużo wygodniejsze. Ale na plus warto też powiedzieć, że mamy tutaj taki oto elektryczny grzejnik, na którym wysuszymy ręczniki. Dobrze, że właściciele o tym pamiętali, bo podobnie w łazience, jak i w całej przestrzeni tego domu mamy ogrzewanie podłogowe. Wchodząc na piętro, zwrócę Waszą uwagę na pewien szczegół. Sposób łączenia tego regału, który jednocześnie jest balustradą, bo oddziela nam antresolę od parteru i tej części otwartej. Otóż można było ten regał w tym miejscu połączyć w sposób prosty, kątem prostym, czyli dziewięćdziesiąt stopni, ale nie. Tutaj stolarz się postarał i przygotował nam takie łączenie, bardzo ładnie wykończone, pod kątem czterdziestu pięciu stopni, które widać szczególnie od tej strony, kiedy wchodzi się po schodach i jest to estetyczne wykończenie. Powtórzenie tego kąta mamy na przykład w tym miejscu, na tej balustradzie, czy w tych krokwiach podpierających dach. A skoro tu jestem, no to trzeba wspomnieć o tej długiej, trzy i pół metrowej zabudowie, która właściwie nie zabiera nam wolnej przestrzeni na antresoli, jest jej sporo. Ale fakt, że dodano tu tę zabudowę, jest bardzo praktycznym rozwiązaniem, ponieważ jest niesamowicie pojemna. Na piętrze, w odróżnieniu od parteru, mamy inną posadzkę. Jest to deska lita dębowa, ale też mamy tu ogrzewanie podłogowe i znalazły się tu aż trzy sypialnie. Każda z sypialni jest wykończona równie estetycznie i elegancji dodają jej tutaj skandynawskie meble pod postacią pięknych szafek. Mamy też przewijający się motyw sklejki pod postacią tego wezgłowia. I teraz jak patrzycie na mnie w tym wnętrzu, być może dostrzegacie, że coś chyba tu jest nie tak, bo mamy łóżko, malutkie biureczko i taką szafę wolno stojącą. Dom, w którym jesteśmy, jest domem wakacyjnym naszej bohaterki. Przyjeżdża tu z rodziną i przyjaciółmi i spędzają niewiele czasu, ale gabaryty, wymiary tego budynku, jak i tych pomieszczeń są na tyle wystarczające, że można by tu wstawić normalną szafę wolno stojącą i większe biurko, przy którym przyjemnie by się pracowało, spoglądając w las za oknem.
Wspólna dla wszystkich pomieszczeń na piętrze łazienka. Właśnie w niej teraz jesteśmy. Była twardym orzechem do zgryzienia dla naszej bohaterki, ponieważ zależało im na tym, żeby mieć zarówno wannę, jak i kabinę prysznicową. Ta stoi w tym miejscu, przestronna, wygodna. Mamy też naprzeciwko okno i takie roletki, które zapewnią nam nieco prywatności. I z tym nie ma większego problemu, ale trzeba przyznać, że wanna wsadzona w ten narożnik no, nie jest może największych rozmiarów i dla osób o nieco większej budowie mogłaby być problematyczna, ale szukając plusów warto dodać, że dodano tutaj taką, taką oto przegrodę, ścianę ze szkła hartowanego, która zabezpiecza korpus tej szafki, aby nam nieco nie podpuchła od wilgoci. Znajdujemy się w miejscu, gdzie nieopodal przebiega historyczna granica pomiędzy Warmią i Mazurami. To stare pruskie tereny. Jeżeli często jeździcie po naszym kraju, po takich właśnie regionach, z pewnością zauważacie pewne elementy wspólne w architekturze starej i ceglanej. Wysunięte podmurówki, charakterystyczne łukowate nadproża, czy takie chociażby oto zdobione gzymsy to cechy tej właśnie architektury. Czy dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, łatwo buduje się takie właśnie budynki?
Od początku byliśmy zdecydowani, że chcemy, żeby elewacja była ceglana i żeby to była cegła pełna, ręcznie formowana. Potem proces jakby układania tych cegieł był bardzo żmudny, bardzo długi. Właściwie układał wszystko jeden człowiek, jeden pan murarz, któremu pomagał jego ojciec, podając mu różne właśnie niezbędne cegiełki, zaprawę. No więc dlatego to trwało bardzo długo. Z efektu jesteśmy bardzo zadowoleni, ale nasza cierpliwość była wystawiona na, na próbę mocno.
Piękny to dom, a i piękna jego działka. Trzeba o tym wspomnieć, bo często jest tak, kiedy budujemy dom i wykończymy wszystko wewnątrz, przykręcimy wszystkie gałeczki, pomalujemy wszystkie ściany, to podwórko potrafi przypominać plac budowy. Justynie i jej rodzinie zależało na tym, żeby cała inwestycja, zarówno zewnątrz, jak i wewnątrz, od razu była gotowa. A trzeba przyznać, że nie jest to prosta działka w ustawieniu ze względu na dużą pochyłość.
W trakcie budowy w ogóle nie doszacowaliśmy elementu związanego z zagospodarowaniem terenu. Tak naprawdę pod koniec właśnie budowy okazało się, że rzeczywiście, żeby tutaj powstał taras, to my musimy usypać półtora metra ziemi dookoła budynku, żeby te tarasy mogły powstać. Więc to był ogrom prac związanych właśnie z murkami oporowymi, tarasami, dosypywaniem ziemi, utwardzaniem, zakładaniem trawników i ta całość no, bardzo nas zaskoczyła, bo te koszty mniej więcej, myślę, że to około pięćdziesiąt tysięcy złotych wyniosły.
Jak sami przed chwilą słyszeliście, przygotowanie tak unikalnej działki może być kosztowne, ale przecież nie każdy z nas budowałby się w takim miejscu. Dlatego zapytajmy, ile kosztowało wybudowanie tego domu.
Tak naprawdę koszty tego domu przekroczyły zakładany budżet. Myśmy zakładali, że zmieścimy się z działką w kwocie około miliona złotych. W całości te koszty raczej były zbliżone do półtora miliona, bo w trakcie naszej budowy ba-, nastąpił bardzo gwałtowny wzrost cen materiałów, usług, e, więc tak naprawdę na każdym etapie pewne elementy, które zakładaliśmy, okazywały się droższe. Oczywiście, tak jak to jest często przy budowie, pewnych elementów się nie widzi, dopóki się z nimi nie zmierzy, więc okazywało się, że na przykład okej, w przypadku prac ziemnych mamy policzony piasek, ale na przykład nie doszacowaliśmy iluś dni pracy koparki. To są takie elementy, które potem wychodzą dopiero już w trakcie realizacji.
Budowa domu w tym stylu z pewnością do najtańszych nie należy, ale zapewnia nam ponadczasową estetykę. Partnerem odcinka był KRISHOME, producent okien, drzwi, bram i rolet.